Czytam te komentarze wasze co po niektórych i słuchajcie, muszę wam to powiedzieć, brutalna kurwa prawda. Jak zazdrościcie komuś, kto ma więcej od was, to tak naprawdę tego pragniecie. Rozumiecie to? Czyli jeżeli patrzycie się na kogoś życie i czujecie wewnętrzny wkurw, że to niesprawiedliwe, że on ma, że na pewno ukradł albo dostał, to jest to sygnał dla was, że czas się wziąć do roboty. No nie ma większego sygnału od twojego organizmu, że czegoś pragniesz, niż wewnętrzne wkurwienie, że tego nie masz. Więc jeżeli patrzysz na mnie na przykład i cię denerwuje fajne mieszkanie, kurwa, mieszkania na wynajem, samochód, zegarki, to jest twoja wewnętrzna frustracja. To nie jest moja wina, okej? I ja też tak miałem, ja też byłem w tym miejscu, ja też to czułem, tylko potraktowałem to jako paliwo, paliwo do działania. I zrobiłem wszystko, wszystko, żeby otaczać się ludźmi, którzy to mają. I okej, pochodzę z wioski, z malutkiej miejscowości, Mirostowice Dolne w Lubuskim. I czy miałem wokół znajomych milionerów? Kurwa, no nie. Sami etatowcy i ludzie, co jeździli do Niemiec do roboty. Więc co zrobiłem? Książki, szkolenia, kursy, web, web, web. Ile tylko mogłem. dziesięć procent wypłaty szło tutaj. No i tak się zaczęło. I minęło dziesięć lat i jest. O. A wy teraz widzicie ten szczyt, nie? Ale dziesięciu lat ciężkiej pracy, braku imprez, kurwa weekendów w robocie, rozwalonego związku nawet małżeństwa przez robotę, to tego nie widzicie. Nikt tego nie widzi. Dlatego odpowiedź jest prosta. Jeżeli czujesz zazdrość i zadajesz sobie pytanie, jak on to zrobił, to jest dwie rzeczy. Wiedza i ciężka praca. I jak ktoś to kuma, co powiedziałem, to skomentuj ten post słowem biznes i widzimy się w sobotę o dziesiątej na darmowym live'ie. Jak kurwa za darmo, to dla ciebie za dużo, to przestań zazdrościć, bo jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Brutalne, ale prawdziwe. W tym przypadków nie ma.